Radość wielka.
Ogromna.
Ogromna jest super.
No dobra, to teraz powiedzcie, jaki jest przepis na ten sukces. Dla tych, którzy będą grali.
Ja dzisiaj e, znalazłam na ulicy grosik, którego podniosłam i mam przy sobie.
A ja, a ja się bardzo stresowałam, a tu w studio się nie, nie, nie denerwowałam, nie stresowałam, wszystko jest super.
Na luzie.
Większy stres jest przed nagraniem niż w trakcie nagrania samego.
Córa mi szczęście przyniosła dzisiaj, bo dzisiaj ją zabrałam ze sobą.
No. I co jeszcze?
No,
Jak gra wyglądała? Mówcie, z którym pytaniem był problem? Jak...
Z ptakiem.
z ptakiem, no z tymi ulicami, ja też miałam blokadę z tymi ulicami jakoś tak.
Zależy, kto miał strach. Tak.
Właśnie Kraków na pewno, bo rozważałam, tylko po prostu nie mogłam sobie tej ulicy przy, jakoś
Tak.
No, dla mnie była gra bardziej bracka.
przypomnieć.
Że i
No o tak, tak,
Bracka, tak?
Tak, tak.
tak.
piosenka, i,
Tak.
No ale ta floriańska
Floriańska też.
i Długi Targ
rzeczywiście jest taka istotna.
Tak, też taka.
w Gdańsku.
Tak, ale tak, dominikańska w Gdańsku rzeczywiście, no.
No ale gdzieś to umyka.
No.
No ale to tak ciężko.
Tak, no ale to są, to są właśnie no, takie ułamki sekundy, kiedy człowiek w ogóle dostaje blokadę.
No pierwszy finał poszedł świetnie, a drugi już tak.
Tak. Drugi już się troszkę baliśmy, że, że jednak będziemy troszkę... Tak, ale jak już przeszliśmy do finału, to,
Tak, za dużo szczęścia.
To już dobrze.
to już dobrze i odpowiadaliśmy.
Powiedzcie, jakie plany są na pytanie?
Każdy ma inne.
Ja na, ja na pewno szafa, bo wymarzyła mi się szafa.
Ja nie wiem jeszcze, nie mam pomysłu, bo
Garderobiana.
Też jeszcze nie wiem.
w ogóle nie, nie przewidywałam żadnej wygranej, <laughs> przyznam.
Ja jak będziesz nam przeznaczała pieniążki, to kupuję sobie nową komórkę.
Ja też nie przewidywałam i nie wiem.
No.
Aha, no to macie czas.
Tak.
Także wszystko przed nami.
No i zapraszamy przede wszystkim, tak, do udziału.
Zapraszamy wszystkich do udziału.
Tak.
Szczególnie rodziny. Tak?
Szczególnie
Szczególnie
Tak.
Szczególnie rodziny.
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 No.
Także zawsze warto.
To było ostatnie dzisiaj nasze spotkanie.
Ostatni.
Jest chwila dla pozdrowień, a więc zapraszam tutaj, jeżeli chcecie kogoś pozdrowić, pozdrawiacie.
No szkoda. <laughs> Tak, ja bym bardzo chciała. Nie miałam możliwości <laughs> pana Karola zagadać w, w rozgrywkach, ale teraz bardzo bym chciała pozdrowić całą moją rodzinę, wszystkich znajomych, sąsiadów, no i ciocia ze Słomina by mi nie wybaczyła chrzestną, swoją mamę chrzestną, no i wszystkich, wszystkich, którzy oglądali i trzymali za nas kciuki. Dziękuję.
Ja pozdrawiam męża Łukasza i synka Nataniela i całą rodzinę, która bardzo nam kibicowała.
Ja również całą swoją rodzinę, jak również wszystkich współpracowników, jak i moich podopiecznych pacjentów.
A ja pozdrawiam koleżanki, kolegów, yy, współpracowników właśnie z pracy, przyjaciół, rodzinę.
Rodzinę i kolegów z pracy.
Dziękuję.